Cały czas łata ta ta do przerywacza. Yeah. Cały czas wita bita pięść, tempa nie zwalniam. Leci tu was z rejonu wieś, ma się dobrze, da. Siema, życie to nie ściema, lekko tutaj nie ma. Wita, dobra buzia, róża z betonu. Mów jak chcesz, to bojówką boju. W tym western jesteś szeryfem, ładuj słowa w magazynek. Zakrętmy bębenek, mów mi mały rewolwerek. Bang, bang, pif, paf, prosto w głowę trafia słowem. Pierdolki co kampią za rogiem, ryją głowę. Oni mają beret zryty, mijam ich jak na drodze gabaryty. W zakręt wchodzę bokiem, ścinam znaki stylem, nie byle jakim. Wiesz co to znaczy, żółty bermudki, trójkącie, chustą pierwszeństwa. Uliczny wariat wjeżdża, wysoko broda, prosto przed ciebie taki kurs obrał. Szacunek ludziom, co są prawdziwi, nie jak koszyk z wykliny. Przeplatane słowa, zawsze szczera rozmowa, nie głowa chora. Śmieci do wora trzeba wyrzucić do kosza, proste jak dwa razy dwa plus dwa. Na wieczór jeszcze raz, o porządek trzeba dbać, da. Cały czas kurwa, a, ja. Na spokojnie, wszystko poukładać, nawet jak w koło zrobił się bałagan. Pozdro. Elo.